Dzień dobry, panie Jacku, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Dlaczego przychodzisz tutaj codziennie modlić się?
Znaczy, dobrze, że to pytanie padło dzisiaj 2 kwietnia, na tydzień przed tragedią smoleńską, w czasie, kiedy przeżywaliśmy dzień odejścia Jana Pawła II sprzed 6 lat od nas wszystkich. Dzisiaj bardzo było uroczyście, piękna, piękna tutaj modlitwa na krakowskim Przedmieściu, tak jak codziennie, każdego dnia. Dlaczego przychodzę? Ja myślę, że otwarte serca na ojczyznę tutaj zawsze powinny się spotykać. To jest jedyne miejsce publiczne w Polsce, gdzie człowiek nie boi się ukazywania wiary i miłości do Chrystusa. Trzeba o tym pamiętać, że naród polski zawsze jest złączony z Bogiem i deklaruje w 90% naszą przynależność do Chrystusa. W związku z tym nie mamy się czego bać. Codziennie zbierajmy się na krakowskim Przedmieściu, by właśnie udowodnić naszą tożsamość w modlitwie za tych, którzy oddali życie w katastrofie smoleńskiej. Dlaczego przychodzę w to miejsce? No to miejsce nie wybrałem ja, akurat trafiłem tutaj już po wszystkich najtrudniejszych momentach na krakowskim Przedmieściu, ale myślę, że ci, którzy tutaj byli w tych dniach, dzisiaj powinni również stanąć na modlitwie przy krzyżu, wtedy kiedy jest kapłan, a nic nie robić na własną rękę. To jest bardzo ważne, żebyśmy tworzyli jedność, tworzyli miłość i tworzyli uczciwość swojego działania. Nie możemy działać na własną rękę. Jeżeli mamy takie dobrodziejstwo, że tutaj kapłan o 21 codziennie, każdego dnia, przez cały rok spotyka się z nami na modlitwie, przeżywa tą modlitwę z nami, uczy nas wielkiej pokory i miłości do ojczyzny, to dzisiaj musimy wszyscy razem stać i tego kapłana chociażby ochraniać, a nie w momencie, kiedy kończy się apel jasnogórski, część grupy sobie odchodzi. To jest po prostu nieuczciwe i należałoby to zmienić. Dlaczego ja tu przychodzę? Przychodzę dla miłości do Boga i Ojczyzny. Przychodzę dla tych, którzy o tej katastrofie nie mogą zapominać. Przychodzę dla tych, którzy stracili najbliższą rodzinę swojego życia, najbliższych członków rodziny w tej katastrofie smoleńskiej. To jest nasze dziedzictwo narodowe, żebyśmy nie zapominali o historii, nie zapominali o tych, którzy są w potrzebie w modlitwie. Pani Hortensjo, gratuluję pomysłów nagrywania od ludzi na krakowskim Przedmieściu takich prostych, zwykłych słów, bo przecież jesteśmy prostymi ludźmi i prostota zawsze prowadzi do miłości ku drugiemu człowiekowi. Pozdrawiam, życzę wiele dobrego.
Wszystkim, którzy tutaj się zbierają codziennie o 21 na Krakowskim Przedmieściu, życzę wiele radości i natchnienia od Pana Boga w tych właśnie spotkaniach. Szczęść Boże!
Szczęść Boże.